Witam serdecznie o poranku i zapraszam do rozważania Bożego Słowa. Dzisiaj z Ewangelii Mateusza, jedenastego rozdziału, dwudziesty ósmy, dwudziesty dziewiąty i trzydziesty wiersz. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Weźcie moje jarzmo na siebie i uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokorny sercem, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych, albowiem jarzmo moje jest słodkie, a moje brzemię lekkie. Oto Pan Jezus Chrystus zaprasza wszystkich zmęczonych i obciążonych grzechem ludzi do Niego, obiecując im ukojenie, uwolnienie i odpocznienie. Biblia często mówi o życiu jako o pielgrzymowaniu przez ziemski padł, przez, przez ten świat opanowany grzechem i złem, mocami ciemności, nieprawością i kłamstwem, odstępstwem, bałwochwalstwem i nienawiścią do Boga i Jego świętego Kościoła. Zwycięstwo nad wszelkim grzechem i złem, czyli prawdziwą wolność i odpoczynek, znajdziesz tylko w Jezusie Chrystusie, który, jeśli na to pozwolisz, pójdzie z tobą przez twoje życie. Chcesz doświadczyć odpoczynku i wolności w pełni, musisz uświadomić sobie, że obecność Jezusa Chrystusa w naszych sercach i oddanie się w Jego ręce, kroczenie z Nim, dzieląc z Nim wszystkie nasze pragnienia i troski, to jedyna droga do osiągnięcia tego celu. Jezus Chrystus swoim życiem zostawił nam ślady, po których powinniśmy iść. Przeczytajmy sobie już sami pierwszy list Piotra, drugi rozdział, dwudziesty pierwszy wiersz. To nasz Zbawiciel nadaje sens naszemu życiu, kiedy w mocy Ducha Świętego, z Jego łaski i Jego miłosierdzia zradza nas do nowego życia w Nim. Nowego życia, w którym Chrystus jest priorytetem, a Jego wola to wytyczony ślad zwycięstwa, ocalenia i ratunku od grzechu i śmierci. Ślad, który wiedzie do wiecznego życia z Nim. To grzech, w którym tkwi każdy nieuratowany człowiek, grzech, w którym ludzie egzystują jak świnie zanurzone w bagnie, które nie mogą się wydostać mimo czasem własnych starań i własnych sposobów, takich jak religia, bałwochwalstwo, nakazy i zakazy kościelne, umartwianie własnych ciał i tak dalej, i tak dalej.
<clears throat> Nic nie uczynisz człowieku własnymi wysiłkami, by wydostać się z bagna grzechu i nieprawości. Tylko Jezus Chrystus poprzez zwycięstwo nad grzechem i śmiercią dokonane na krzyżu przynosi ludziom odpoczynek i prawdziwe wyzwolenie z kajdan grzechu. By odpocząć w Jezusie Chrystusie, wystarczy zaprzeć się samego siebie i zacząć Jego szukać po prostu. Słowo Boże mówi, że On da się znaleźć tym, którzy Go szukają szczerze. Jeżeli nigdy nie spróbujesz szukać Jezusa Chrystusa, to się nigdy nie dowiesz, jak wygląda prawdziwe życie w radości, pokoju i wolności. Łatwo nie będzie. Diabeł zawsze będzie stawiać na twojej drodze trudności i przeciwności ku temu, abyś nie poznał Boga. W kłamstwie, którego jest ojcem i specjalistą, diabeł będzie ci wmawiać, że Bóg nie istnieje, że się o ciebie nie troszczy. Ten oszust i kłamca będzie ukazywał tobie swoją fałszywą rzeczywistość, przekonując ciebie, że przecież tyle zła dookoła, że Boga nie możesz ani dotknąć, ani zobaczyć. Ale ty otwórz swoje serce i wsłuchaj się w Boży głos. Może to będzie trudna droga, wąska, ale nie, zachę- nie zniechęcaj się, wstań, podnieś się, odczep z brudu, jakim jest grzech, który cię przytłacza. Przebacz sam sobie, bo Bóg ci wybacza i uwalnia całkowicie i doskonale. W końcu zrozumiesz, że życie bez Boga traci zupełnie sens i smak, staje się suchy, zapleśniały, jak zapleśniały chleb. Grzech, który zabija zamiast nieść życie, który przygniata zamiast przynosić odpocznienie. Jezus Chrystus da ci to, abyś wzmacniał się. On ci da dodatkowe siły, da ci mądrość i świadomość, że nie warto żyć bez Boga. Duch Święty, który zamieszka w twoim sercu, nie pozwoli ci o tym nigdy zapomnieć. Życie bez obecności Jezusa Chrystusa jest poniszczone, okaleczone, przysypane mnóstwem gruzu i śmieciami, jakie przynosi grzech. Bez Boga toczymy walkę o zatroskanie tylko życiem cielesnym i doczesnym, życiem w ciągłym strachu, niepokoju, oskarżeniu i upodleniu przez diabelskie oszustwa, kłamstwa i intrygi pompujące w twoje serce grzech. Widziałeś, jak kwiaty podążają za słońcem? Zdążają w jego kierunku?
że ze słońca czerpią energię. Energię do życia i rozwoju, by stawać się coraz bardziej pięknymi. Tak i ty odwróć się od grzechu i zwróć serce, myśli i wszystkie siły do Jezusa Chrystusa, by z Niego czerpać życiodajną wodę życia wiecznego i by w Nim odnaleźć prawdziwe odpocznienie. Niech was, kochani, Bóg błogosławi. Amen.